Hej siemaneczko, ja jestem Abra i widzowie, muszę zdradzić wam sekret. Odcinki z mapek z moją dziewczyną, czyli odcinki takie jak ten, to w ostatnim czasie sporo stresu dla mnie, bo nie wiem czemu, ale moja dziewczyna jakoś coraz lepiej gra. Popatrzcie tylko na te mapki, ile dzisiaj będziemy mieli łatwych czy ciężkich parkurów do przejścia. Mam wrażenie, że gdyby nie zdolności, to moja dziewczyna byłaby już lepsza ode mnie. I nie, to nie jest mój syn, ja syna nie mam, ale dzisiaj będzie się działo. Dlatego zapinajcie pasy i pod żadnym pozorem nie wyłączajcie tego filmu. I pod żadnym pozorem nie wyłączajcie tego filmu. Szybki check, czy tutaj doszło do Sigmy? Napisz teraz w komentarzu, czy już używasz kodu ABRA. To są tylko 4 litery. A ja będę bardzo wdzięczny, jeżeli zostawisz suba, dzwonek i właśnie wpiszesz kod ABRA. Taki kod! Widzowie, zacznijmy od tego. Mapka nazywa się Prosta i została stworzona przez użytkownika Klakier, czyli ziomka, który ostatnio zrobił dla nas dwie fenomenalne mapy.
Lakier.
No i teraz tak, zobaczmy, słuchajcie, o co tutaj chodzi.
Ja idę pierwsza.
To jest mapka Wow, wow, wow!
Ja już idę.
Czemu to tak mało podbija?
Co?
Ej, bardzo mało no kurczę pieczone!
Właśnie zauważyłam. O! Ale jest zrobione na wymiar.
Ej, dobra, dobra. Ej, to miało być, ale to miało być łatwe! Jak to jest, że ona jest... Poczekaj, a czy ja mogę zrobić coś takiego, słuchajcie? Ej, dobra, ja nie wiem, jak ona tam poczekaj, a jak ty to zrobiłaś?
Ta Juli to już tutaj leci, leci!
Poczekaj, ty chyba to zrobiłaś tak.
Na wyczucie to zrobiłam.
Okej, widzowie, dobra, dobra, lecimy w takim razie.
Tu się zaczynają schody! O nie.
Dobra, ej, ja o tym mówiłem, słuchajcie, nie wiem w jaki sposób, ale ona, kurde, jakoś lepiej gra ode mnie, no. I to jest, słuchajcie, podejrzane.
No właśnie widzę.
Dobra, lecimy teraz. Tutaj co, myślisz, że są schody? Wiesz co, bo musisz się obracać chyba do tyłu, a tutaj obracać się na bo... O kurde, bo tu się zmieniają kierunki. Ej, mega tłusta mapka.
No!
Dawaj, dawaj.
U!
A! Dobra.
Tutaj już nie widzę.
Ej! No ojo! Ej, to jest mega dobre. To jest straszne.
A! Dotknęłam, dotknęłam, dotknęłam checkpointa.
Dobra.
Dobra.
Dobra, jeszcze... Uuu, GG. Widzowie, już się spociłem. A to dopiero początek gry. O co tutaj chodzi? O, dobra, złapałem.
O! O! O!
Dawaj, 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 lecimy.
O! Spadłam.
Ej, akurat ten fragment jest prostszy niż tamten przed chwilą, więc naprawdę tutaj to musimy, słuchajcie, ogarnąć. Musimy, dawajcie, dawajcie, dawajcie. Jazda, jazda. Pu, pu, pu!
Nie, no nie, no ja tutaj nie mam wyczucia do takich wąskich rzeczy tutaj takich.
Pu, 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 pu! Jest checkpoint. O, naprawdę? Teraz mam przejść coś takiego. To jest moja najszczersza reakcja. Ale dobra, jedziemy w takim razie, słuchajcie. Dobra, dobra, uwaga i sy!
Ej! Ja już się zdenerwowałam się już, bo bardzo długo mi to idzie tutaj, no.
Dobra, dobra, dobra. Sy! Ej, nie! To jest naprawdę w miarę easy mapa, tylko taka, że trzeba się mocno skupić, ale jak on fajnie to tworzy, naprawdę, słuchajcie, ten Nie!
Nie.
Spadłeś? Ha!
Chciałem powiedzieć, że ten ziomek robi dobre rzeczy, ale teraz to mnie trochę zdenerwował.
Że tutaj skaczę w ogóle.
Ej, wiesz co, nie, czasu to chyba mamy jeszcze sporo, z 2 minuty dopiero minęły, 2-3, więc jesteśmy, że tak powiem, w połowie czasu. Natomiast tam troszeczkę brakuje checkpointa, bo faktycznie nadrabianie tego to będzie trwało. No właśnie, to będzie wiecznie trwało, widzowie.
No właśnie, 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 właśnie!
Tutaj, jak to zrobić? No kurde, bo tu kamera, no kamera!
Dobrze, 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 Juli, dobrze, dobrze.
Ej, bez kitu, ta kamera tu...
<chuckles>
Nie, no dobra, tutaj gdzie ty odpadasz, to akurat nie jest wina kamery. Tutaj bym w ogóle nie podskakiwał, wiesz, tam gdzie nie trzeba, w ogóle bym nie podskakiwał.
No, no, no. No, no, no.
Ale tam, słuchajcie, gdzie ja jestem, no to właśnie nie do końca wiem, co zrobić, no bo jakby ja wiem, jak to przeskoczyć, ale tutaj ta kamera... Okej, okej, dobra, obróciłem. Dobra, dobra. O Jezus, o Jezus, no i tu...
Dobra.
Ej, nie no, tutaj to... Okej, okej.
No, no, ja też mam ten problem.
Nie wiem, czy to jest checkpoint, ale no musisz gdzieś dać checkpoint, bo ja zaraz naprawdę spadnę. Ja zaraz spadnę. Ej, jaka mapa!
O ja, spadłam tutaj na...
Ej, nice.
Spadłam w tym momencie, co mówiłeś, że jest ta kamera.
No tak, tak, właśnie. O, dobra!
No.
I wpadajcie na www.abrety, pierwsza linijka w opisie pod takie bluzy, czy chociażby takie czapeczki, albo smycz, brelok, cokolwiek, żeby być w teamie abrowników. Uuu, szysz kebab, widzowie. Yo, mam to już za sobą, ale naprawdę, ej, ja bym tego nie nazywał do końca easy map, wiesz, powiem ci szczerze, bo to nie jest trudne, to nie jest trudne, ale też nazywanie tego easy, no kurde, powiem wam szczerze, jakby odważne, odważne powiedzenie, wariacie, no chyba, że jesteś mega dobry, jak jesteś mega dobry, no to ezowa, ezowa.
Ja cię. Tak. No. Też nie jest easy, co? Tak.
O, dobra, lecimy teraz tutaj i teraz pół i pół! Uuu.
O!
Ej, powiem szczerze, naprawdę się zmęczyłem.
Oj, oj, oj! Oj, oj!
Dobra, dawaj, gdzie ty jesteś?
Dobra. O matko.
A, ej, byłaś już na tych schodach, czy mi się tylko wyda...
Na końcu już byłam, tak.
O kurde, dobra, słuchajcie, przeskakujemy tutaj to. O, tutaj będzie rzeźba. Tutaj, słuchajcie, będzie rzeźba. Czekajcie, czekajcie, czekajcie.
Rzeźba.
Bo to musi nas odbić, bo co on zbudował?
Kciuk mnie już boli od trzymania spacji.
Jeżeli ja mam niby tem się odbić, no to kurde, nie ma szans, słuchajcie. Nie, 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 zero szans, słuchajcie. No
Ej, ja tutaj cały czas się ześlizguję z tego. Jakby nie...
Spoko, myślę, że Juli ma większą szansę, słuchajcie, na przejście tego niż my. Aha. Nie, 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 poważnie, poważnie, 6 minut to za mało. Typu, że on to nazwał easy map, widzowie. On to naprawdę nazwał easy. Ja muszę tutaj się...
Ej, może easy pod tym kątem, że nie...
O mygy, mam jeszcze jeden pomysł, słuchajcie, mam jeszcze jeden pomysł.
Wiesz.
I po! <laughs> Oszukaństwo! Ej, mówię wam, bez zdolności to nie ma żadnej szansy. Ze zdolnościami, no to już prędzej, wiesz co?
Cię kręcę ta kamera!
To może ja ci ułatwię, może ja ci po prostu ułatwię i to przejdę.
No.
Jeżeli on nazwał to łatwą mapą, to popatrzcie na jego drugą mapę, gdzie nie jest napisane, że jest prosta. Oj, no nie możecie wychodzić w tym momencie, słuchajcie. Musimy teraz odebrać sobie paczki z nagrodami. Tu są odłamki właśnie, słuchajcie, jesteśmy w połowie do tego nowego epickiego skina. Żetony zdolności z paczki za darmo?
Wow! Ej, to jest mega kozak, 250 to nie wiem, ale to robi różnicę. No bo tu 250, tu 250, tam 250, tam i się robi 1000. Ej, ja naprawdę jestem zachwycony tymi pudełkami. Mówię wam totalnie serio, bez beki. One są mega przekozackie. No tak, no jak są akurat duplikaty, to troszeczkę gorzej. Ale widzowie, popatrzcie na to, kolejne dwa pudła dla kartoniarza Janiarza. Dobra, odłamki 14. No tak, tutaj będzie ciężko. No bo faktycznie 120 odłamków to jest bardzo dużo, a tu duplikat. Ej, ja się naprawdę boję tej mapy. Uwaga, flying parkour. <laughs> Yo! Jakie to jest długie!
Ale męczarnia! Ale męczarnia.
Ej, to będzie męczarnia, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu. Skąd ty masz tego? Skąd ty masz tego skina? Skąd ty masz?
Nie wiem. Dostałam go.
Aaaa! Skąd ty go masz?
Aha.
Dobra, nie, idę cię rozwalić, idę cię rozwalić.
Ej! Ej, my w to już chyba graliśmy.
Nie, nie, nie graliśmy w to. Ja wiem, to wygląda...
Ej.
Nie!
To co kiedyś...
Tu jest checkpoint, no nie!
Tak.
Ej, nie, po prostu wiesz co, mapki obi są dość podobne wszystkie do siebie, no.
A, okej, to może.
Ale, będzie tutaj mapka,
Gdzie tu jest checkpoint? Ja się pytam.
którą już graliśmy raz, tylko że została
Tu jest dopiero checkpoint. O mygy!
O nie, o nie, nie.
Akurat mnie wyrzuciło na nim.
Chciałem powiedzieć, że mapka była mega ulepszona. Tu już widzę, że 6 minut to za mało, słuchajcie. Tu już widzę, że 6 minut to za mało.
Nie!
Ej, to nie są trudne rzeczy, ale po prostu checkpoint by się przydał z samego takiego faktu, że no kurde, no trzeba to potem powtarzać, no nie, tak w nieskończoność.
Dobrze, utrzymałam się.
I co? No naprawdę muszę wyczuć każdy blok tak idealnie, no dobra.
Dobra, ja mam tu już checkpoint.
No dobra, niech będzie, no niech będzie.
Jestem na trampolince.
Okej. Dobra. Ej, gdzie to jest checkpoint? Bo ty mówiłaś, że... Ej, właśnie znowu, czemu ty jesteś pierwsza?
<laughs>
Czemu ona jest pierwsza? Tam jest dopiero checkpoint, o kurde. No klakier teraz to zdenerwowałeś biednego Aberalele.
No, tam checkpoint jest daleko.
Bardzo mnie zdenerwowałeś. Ale dobrze, jest checkpointik, więc jedziemy. Teraz słuchajcie, musimy...
A, ty się tam męczysz, dobra.
Tak, muszę nadrobić, słuchajcie, muszę nadrobić, bo no Juli jest z przodu. No słuchajcie, no chyba nie muszę wam tłumaczyć, że ona nie może tego wygrać, słuchajcie. Mamy 1-0 w tym odcinku dla mnie, więc spoko, ale nie może być, słuchajcie, teraz 1-1.
My jakąś punktację mamy? To ja nie wiedziałam, że my zawody jakieś mamy.
No to już wiesz.
Żeś sobie chyba sam to wymyślił.
No ja już wymyśliłem, że będzie punktacja w takim razie. Okej, dobra, lecimy sobie tutaj. Ej, ty musisz być naprawdę daleko.
Nie, spadłam.
Ty musisz być naprawdę daleko, bo... O, dobrze, tu jesteś. Okej, okej, dobra, dobrze. Oj, też spadłem. Dobra, wracam tu, dobra, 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 wyprzedzamy ją, wyprzedzamy ją, wyprzedzamy ją, wyprzedzamy ją, dobra.
O!
Ej! Ale to mnie... Pół! Czemu to mnie tak odbiło? Ale mnie chamsko odbiło, wiesz? Strasznie mnie chamsko odbiło.
Ja, mnie też.
Dobra, okej.
Mnie też tak chamsko tutaj.
Aha, bo tu trzeba, wiesz co, wolniej. Trzeba to wszystko robić wolniej, na spokojnie i będzie G-Wagon, widzowie.
A.
Dobra, okej. Checkpointik! <gasps> Załapię!
Powiedz, że załapię checkpoint, powiedz, proszę! Proszę!
Nie!
O, jest, dziękuję. Dobra. Dobra, lecę tutaj. O, tutaj checkpoint.
O! Załapał mnie checkpointik, dobrze.
Uuu, szysz! Ej, spodoba ci się tutaj ta atrakcja. O, szkoda, że taka króciutka, bo ta była naprawdę fajna. To było naprawdę fajne. Dobra, o.
Ja tu czekam na dobry moment.
Ała! Ej, 6 minut, nie wiem, czy naprawdę wystarczy.
O!
Ale próbujmy, słuchajcie, ale naprawdę. No, no, leć.
No.
Leć, Adam! Leć. Dobra, słuchajcie, znowu trzeba. Trzeba się, słuchajcie, tutaj postarać. Trzeba zrobić tak, trzeba zrobić tak. I co każdy klocek trzeba skakać.
No!
Tutaj by się przydał jakiś checkpoint, ale nie ma go. No trudno, checkpoint jest tutaj, dobrze. O kurde. O kurde, chłopie.
Ej, jak ja mam tutaj, ty, jak ty żeś to zrobił na tych śliskich ścianach?
Ej, ale on atrakcję robi. Ej, musisz cały czas brzuszkować. Musisz cały czas brzuszkować i wiesz co? Ja robię tylko jedno dotknięcie na jakby jedną platformę.
O kurcze! Tak, i lecisz dalej.
Tak, żeby to tak na szybko, że pach, pach, pach i jesteś już dalej, co nie?
Okej.
Ej, patrzcie, jakie mega przyjemne obby.
Już dalej.
Nawet nie skończyłem zdania. Ej, ale naprawdę, słuchajcie, A jesteś już.
Pach, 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 jesteś już dalej. Właśnie widzę.
No ej, ja się odwróciłem, żeby zobaczyć, jak ci idzie, no.
Nie, nie.
A ta mapa jeszcze trwa. Ej, ale naprawdę, przyznajcie, słuchajcie, Klakier jest nowym gościem, który robi nam mapy.
No!
Znaczy, chyba że nikt ma nowy,
Ej, ja tu się tak denerwuję na tym, że to jest po prostu wzbudza
ale my prosimy o więcej map.
taką agresję we mnie.
Naprawdę.
No kurcze!
No jak agresję? Właśnie Stumble Guys to sama przyjemność grania. Ej, ale naprawdę, naprawdę więcej mapek prosimy, bo gość jest niesamowity, słuchajcie, w tym, co robi.
Nie, mi tu już oko mi drga, oko mi drga już.
Serio, patrzcie, te obby są tak dobre, są tak udane, że ja w ogóle nie wiem, co powiedzieć, słuchajcie. On się, ja nie wiem, ziomek się minął z powołaniem może.
Nie, ja tu w ogóle dalej już nie idę. Ja mam to gdzieś.
Może on powinien być zatrudniony w ogóle przez Scopely do tworzenia map, nie? Jakby mówię to bez beki, bo serio, jeżeli to są w ogóle jego pierwsze mapki w życiu, to on jest jakiś genialny, naprawdę, cudotwórca. Okej, mam tutaj kolejny checkpoint, a ty dalej jesteś na tych śliskich, co nie?
Nie, cicho tam już bądź.
Okej, no to ja w takim razie kontynuuję, słuchajcie, odcinek samemu.
Bo ja już jestem tutaj wściekła taka, że to w ogóle jest niemożliwe.
Okej, może będzie 2-0 w takim razie, słuchajcie.
Kontynuuję samemu. No będzie 2-0, no bo przecież jak to jest?
Może będzie 2. O! Warto powiedzieć, że jeżeli nie przejdziemy tego w czasie, to nawet jeżeli ja będę dalej, to nie jest 2-0.
Bo ktoś nie mógł tego przejść?
To dalej jakby za tą mapkę nikt nie dostanie punktu, słuchajcie. Nikt. Więc naprawdę, no tutaj trzeba będzie się postarać.
Jezu, teraz przeskoczyłam tą platformę.
Dobra, okej, lecę tutaj. Ej, zrobiłaś te śliskie? Ała.
Nie, no właśnie ja już jestem.
Okej, no słuchajcie, jestem tutaj.
Jestem.
No nie, nie, to niemiłe.
Dobrze, Julia, nie denerwuj się już.
To niemiłe, słuchajcie. Tak w ogóle to nie powinno być nawet, słuchajcie, 1-0, bo ja tam przecież sczytowałem przy pomocy emotki, przy pomocy zdolności. No teraz to już za późno!
Gdzie szczytowałeś?
Na tamtej poprzedniej mapie tak troszkę, ale tylko troszkę, nie jakoś bardzo. Tak ociupinkę minimalnie.
No to jest akurat, wiesz co, nie fair, bo ja nie mam emotek.
Oj tam, oj tam. No dobra, okej, to w takim razie jest 0-0. Na tej mapie nie użyłem ani razu. Dobra, robimy, słuchajcie, 0-0. Ale patrzcie, tutaj długo nie ma checkpointa, a naprawdę by się, słuchajcie, przydał. Naprawdę, o kurde. No widzicie? Tam, tu już jest meta! Czyli tu nie będzie już w ogóle checkpointa, słuchajcie, bo tu już jest meta.
Ja cię. No to już idź do mety, bo ja tutaj utknęłam z kolei na następnej przeszkodzie na słupkach.
Nice!
Nice.
Dobra, słuchajcie, no to będzie 1-0, o ile teraz nie zwarzywię.
A, let's go! Czyli pierwsze zwycięstwo, no właśnie dopiero teraz. To jest mapeczka, która już była, ale została tak zmieniona, tak poprawiona, że jak ją odpaliłem, to w ogóle jak ja to, słuchajcie, włączyłem, to miałem taki wow, czekaj, my to graliśmy? Serio! Ona teraz, jak ją właśnie widzę, to tak coś świta, ale naprawdę ona została zmieniona.
O matko!
Serio, ta mapka jest naprawdę zmieniona. Ja myślę, że przejście bokiem jest tutaj, słuchajcie, znacznie lepszą opcją. No tak! Tędy to nawet choćbyś...
Dobra.
Ej!
<chuckles>
Da się jednak przejść. O kurde, o kurde, ale zwarzywiłem to. Po co ja dałem jej w ogóle instrukcję? Ale dobra, jedziemy w takim razie. To jest to góry Kian! Dobra, i teraz tak, lecimy sobie tutaj ładnie, pięknie.
Dobra.
Pół, pół. Ej, naprawdę, ja nie pamiętam tej mapy. Ona została tak zmodyfikowana, że ja nie pamiętam, naprawdę nie pamiętam, co się w ogóle dzieje.
Ja jej tak też nie pamiętam i nie mam pojęcia absolutnie, jak tu mam przejść.
Kurde, ja nie wiem, ja bym nie nazywał tego poprawioną mapą, tylko totalnie nową i w sumie sztos, tak naprawdę, co by nie powiedzieć. O, tu coś takiego pamiętam, tak, coś takiego pamiętam.
Tu się spada i co, nic nie widać.
Tak, coś takiego jakby pamiętam. Okej, dobra.
O, i wypadłam z mapy w ogóle.
Dobra, bo tu jest właśnie to TNT, dobra. Okej, tak. Tutaj to akurat pamiętam. Dobra, lecimy, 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 nie śpimy.
Ale co tu zrobić?
No musisz tutaj wyjść, tam jest TNT takie.
Gdzie tu przejść?
Dobra, jedziemy, słuchajcie, nie możemy podpowiadać. Nie możemy podpowiadać, ja muszę, słuchajcie, tutaj wygrywać. No jak to jest, że ja mam 1000 godzin w tej grze, Juli ma, nie wiem, ze 100 może maksymalnie, a słuchajcie, jest lepsza ode mnie. Nie możemy jej teraz pomagać, słuchajcie, po prostu lecimy. Ej, bo ty naprawdę, ty nie idziesz w ogóle tam, gdzie powinnaś.
A jak ja...
No dobra, ona już tutaj, słuchajcie, leci, więc trzeba naprawdę na nią uważać dość mocno. I teraz pytanie, ja mam...
Tutaj są jakieś schody, okej.
O nie, no i czemu ja na... Ej, dobra, powiedzcie, że to był checkpoint, proszę powiedzcie, że... Dobra, był checkpoint, okej. Bo ja nie wiem, czy ja mam zejść w dół, czy ja mam właśnie być z tym.
Ale musiałam się tutaj, nie lubię, tak mi to przeszkadza, jak są te ściany.
Kurde, nie wiem.
Mogliby to jakoś zmodyfikować, że te ściany po prostu nie przeszkadzają.
Ej, nie wiem, nie wiem, nie wiem. To jest akurat mega beznadziejne i kompletnie nie rozumiem, czemu to jeszcze w Stumble Guys jest, że te ściany faktycznie widać. One powinny się robić jakby przezroczyste, kiedy najeżdża na to kamera, no ale nic na razie z tym nie zrobimy.
Tak, tak, w momencie jak idziesz, no.
Okej, ten fragment pamiętam. Coś tak jakby mi faktycznie już tutaj świta, co nie, na tej mapce. O kurde, ona jest tak blisko. Dobra, nie, no nie, no słuchajcie, lećmy.
No.
Po prostu lećmy, bo to jest jakaś beka, że serio, to jest mega bekowe, że ty idziesz praktycznie w tym samym tempie co ja. Okej, czasem się zgubisz na jakiejś przeszkodzie, tak jak na poprzedniej mapie, ale z grubsza to lecimy równo.
No, no tak, no bo przecież
To jest strasznie dziwne dla mnie.
na poprzedniej mapie się gdzieś zgubiłam.
No, że na tych śliskich nie mogłaś jakby przejść.
A, nie mogłam przejść tego.
Abra, tu jest napis Abra i Adax, czyli jakby twórca tej mapy. O, to myślicie, że Ada? Czy myślicie, że Adax, jako że chłop... Ej, nie wiem w sumie, to naprawdę nie wiem. Dobra, tutaj słuchajcie, jakoś tak chyba trzeba przejść, to musi mnie walnąć, dobra. Lecimy, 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 nie śpimy.
O matko. Mnie walnęło, ale jak?
O kurde. O kurde. Ej, tutaj to słuchajcie...
Mnie to wywala, wiesz gdzie? W drugą stronę całkiem.
Bo tutaj, słuchajcie, to właśnie... O, dobra, nice.
O, dobra.
Nice. I teraz słuchajcie, jak to przejść, słuchajcie, jak to tutaj przejść, bo... No kurde, no poważnie? Ej, bez kitu, no. Pamiętam, że tutaj też się denerwowałem na ten checkpoint, że on jest w strasznie dziwnym miejscu, co nie? Ale dobra, jedziemy, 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 bo ja nie wiem, czy ja mam tutaj też to właśnie przejść jakby dołem? To chyba... O kurde.
No ja już jestem na mecie.
O kurde! Ja myślałem, że tam trzeba Ej, dobra, bez kitu. O, bez kitu.
Patrz.
O, bez kit. Ej, dobra, to jest akurat mega dziwne.
<chuckles>
Bo w tym momencie to czekajcie, mamy 1 do 1. Super mapa jest bardzo miła. Nie no, naprawdę trzymam cię za słowo, drogi widzu. Okej, zobaczmy, czy na pewno. Super mapa, okej, to nie jest obi. To jest bardziej szukanie dobrej mety z tego, co widzę. Spoko, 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 bo czegoś takiego dzisiaj jeszcze nie było.
Się okaże, że tutaj.
O kurde, były same obi. O Jezus Maria, ty przeżyję? Przeżyłem. Dobra, dobra, to wygląda jak jakaś bardzo dziwna... 180, okej, fejkowo. No dobra, tutaj ta meta, sprawdzałaś ją? Aha, no dobra, to już sprawdziliśmy oboje w sumie.
Tak.
Okej, spoczko, spoczko. No to lecimy w takim razie dalej. Tu jest jedna meta, którą ty idziesz sprawdzić. Dobra, to ja pójdę tutaj tą metę sprawdzić, bo tu jest jedna i chyba tylko jedna.
No nie, tam mnie pali od razu, więc ona na pewno też nie.
Okej, tu jest Aha, bo może w drugą stronę trzeba, czyli tak, lewo i prawo. To wiesz co? To dawaj ty pójdź tutaj w prawo, a ja pójdę właśnie w lewo. I zobaczymy, jak to wyjdzie, bo tutaj tak, tutaj ja bym spróbował właśnie przejść sobie ładnie, pięknie tędy. Dobra, tutaj.
O! Zrzuciło mnie, o, dobra.
Okej, bo słuchajcie, może tędy faktycznie da się tutaj przyjść. Tego nie wiem oczywiście, co nie? Ale mamy, słuchajcie, o Jezu! Dobra, mamy tutaj dwie opcje. Albo właśnie tam jest ta meta, albo właśnie tutaj, słuchajcie, jest ta meta. Ej, bardzo dziwnie się skacze po tych blokach. No, bardzo dziwna jakby krawędź.
No bo one jakby mnie tutaj tak zatrzymały, no.
Dobra, lecę sobie tutaj. Ej, spaliło mnie! No, czyli ty musisz mnie...
Mnie też, mnie też, mnie też.
O nie, niemożliwe. O nie.
No. O, dobra, poczekaj, to ja już wiem.
Nie.
Gdzie ty byłeś? Na jakiej mecie?
Ale to nie jest możliwe, bo ja... To... Poczekajcie, no to która meta?
No spaliło mnie, jak tam weszłam na tą metę.
Ej, mam jeszcze jeden pomysł. Mam jeszcze jeden pomysł.
Tam jest jakaś do góry jeszcze meta.
Nie. Nie, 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 nie. Słuchaj, zrobimy tak. Ty dawaj, pójdź tutaj w lewo, znaczy w prawo, a ja spróbuję pójść w lewo, tylko właśnie bokiem. I zobaczymy, słuchajcie, jak to wyjdzie. Mam jeden pomysł, tylko nie wiem, słuchajcie, czy on ma właśnie tutaj No właśnie, ona tutaj... Tutaj też? Ej, nie, no to znaczy, że twoja musi być dobra.
No.
No nie, no nie ma innej opcji.
No nie jest dobra.
No nie ma, ale to wszystkie już zobaczyliśmy. No serio. Czy myślisz, że to jest jakaś jedna fejkowa? Poczekaj. Jest tutaj tak.
Mi to coś tu nie pasuje ogólnie.
Ej, no naprawdę? Ej, nie rozumiem. Nic z tego. A, czekaj! Są TNT. One mogą na przykład... No tak!
A,
Okej!
Jezu.
Ej, dobra mapka, faktycznie, faktycznie dobra mapka. I tym samym, słuchajcie, no nie, no tutaj nie można powiedzieć, że ja wygrywam, no bo raczej razem szukaliśmy mety. Dostałem jeden Stumble Up 5 i drugi Stumble Up 5. No to zobaczmy, czemu nie?
Idziesz na siłownię?
To wydaje się być dość krótkie, ale wcale nie musi być proste. Widzę, że fajnie są zbudowane checkpointy, co mi się już podoba, co nie?
Tam jest mapa. Dwie mapy.
Ej, dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. O kurde, tutaj co my niby mamy zrobić? O wow, poczekaj, bo ty się już tutaj spaliłaś. Tutaj coś trzeba jakiegoś Ej, dobra, nie Czemu ja się respię pod mapą?
Szukam, nie ma.
Ej, dobra, jest tutaj jakaś trampolina? Widzisz coś? Bo ja nic tutaj takiego nie widzę.
Nie, nie.
O kurde, ty. Ej, wiem! Może trzeba się właśnie spalić i wtedy cię jakby przeteleportuję na drugą stronę. Czasem tak się dzieje. Nie, chyba nie tym razem. Dobra, tutaj coś takie...
Tak!
Co?
Zrobiło się.
O kurde, no to leć, najwyżej wygrasz ze mną. Poczekajcie, poczekajcie. No to ja mogłem jej nie dawać, słuchajcie, sugestii. Czemu ja się tu respię? O, dobra, teraz się dobrze...
O! Dobra. O, mnie tu cofnęło z powrotem.
Okej. Dobra, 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 dobra.
Jestem, dobra.
Poczekaj, a tu, to jest forma checkpointu, słuchajcie. To jest... Poczekaj, jak tutaj wejść niby?
Tak.
Nie, tutaj nie wskoczysz, nie wskoczysz tak. Nic z tego nie rozumiem, słuchajcie. To nie ma nic wspólnego ze Stumble Upem. Dobra, nie kumam za bardzo, słuchajcie, co my mamy tutaj zrobić.
Ej.
Chyba że ta... Nie. Serio? Tutaj mam... Ej, o co chodzi w tej... O co chodzi w tej mapie? Ty coś, cokolwiek rozumiesz? Bo ja nie za bardzo.
Jezus, nie.
Poczekaj, no.
Może musimy jakoś... O, i teraz na przykład spadam. Może tego checkpointa trzeba dotknąć po prostu tego checkpointa jakoś tak.
Nie. Ja... No właśnie, ja go dotykam. Ja go teraz dotykam. Dobra, idę się spalić w takim razie. Spoko i zobaczmy. Nie. Nie. To nic nie zmienia. Dobra, a gdyby zrobić tak i teraz spróbować tutaj do... O, może! Może! Może tutaj właśnie.
Tak. No i co tutaj?
I co tutaj? No poczekaj, tutaj... I tutaj się znowu spalasz. Ej. No, bo ja mogę to zrobić emotką, ale to chyba, słuchajcie, nie o to chodzi w tej mapie. Dobra, nic nie rozumiem. Totalnie nic nie rozumiem, słuchajcie.
<laughs>
To miał być tylko biedny Stumble Upik?
Tu się też nie da doskoczyć do tej mety, nie?
A jakby... Poczekaj, bo tu się zawsze Nie. Nie kumam. Okej, słuchajcie, udało się tutaj wskoczyć, ale no nie, no to jest hardcore jednak, słuchajcie. To jest w jakimś stopniu hardcore, żeby w ogóle tą mapkę ogarnąć.
No i potem jak się spalisz, no to już nie, już znowu trzeba umieć tutaj wskoczyć.
Bardzo dziwny Stumble Up. Dobra, okej, jestem sobie tutaj, ładnie, pięknie.
Bo ja nie mogłam tam wskoczyć. A, teraz jestem na mecie.
Yo. No nie, dobra, słuchajcie, to jest jednak hardcore mapka. To jest jednak, słuchajcie, hardcore mapka. Myślałem, że to będzie proste, a to wcale nie jest proste. Dobra, jest tutaj checkpoint, więc ja już spróbuję to przejść, ale naprawdę to nie jest łatwa mapka, nie?
O, ciężko.
To nie jest, słuchajcie, łatwa mapka, ale też nikt nie oczekuje, że wszystkie mapki będą proste w Stumble Guys, naprawdę.
Nie. O matko.
Serio, akurat tutaj szacunek za to.
Ale pytanie, co zrobić, żeby tutaj wskoczyć na to?
Że nie ogarnęliśmy tego nawet na początku. Dobra, dobra, dobra. Wiesz co? Ja to próbuję od przodu. Ja to próbuję od przodu i od jakby od rogu.
Ale ja już mi się raz już udało wskoczyć, tylko widzisz, no drugi raz już jest ciężko.
Kurde, patrzcie, co tu się na przykład, słuchajcie, dzieje. Dobra, jestem tutaj, nie wiem też, w których miejscach, słuchajcie, będą checkpointy, a w których nie, więc po prostu to przechodzę, słuchajcie. Po prostu już to przejdę, nie będziemy tutaj czekać akurat, bo naprawdę tutaj może być bardzo ciężko, żeby to w ogóle tak ogarnąć, co nie, w całości.
Przejdź, no.
Więc lećmy, słuchajcie, lećmy, lećmy, lećmy. Po prostu czasu może nam zabraknąć, nie? Jeżeli będzie jedno czekało, słuchajcie, na Jakiego, co to za w ogóle element? Yo, dopiero tutaj checkpoint? Nie, no słuchajcie, to nie jest do przejścia w 6 minut, nie? To trzeba by było dużo lepiej zrobić checkpointy, no yo!
Jest. Tutaj trzeba się, ile się trzeba namęczyć, żeby w ogóle wskoczyć tutaj na to.
Ej, ale czemu na przykład checkpoint jest tu? Nie, serio, z jakiego powodu checkpoint po prostu nie jest tu? Bo ja nie wiem, słuchajcie. Dobra, jak poleci tutaj woda, to ja bym spróbował to zrobić tak, okej. Okej, dobra, jest. Powiedzmy, że... O kurde. Dobra. Dobra, dobra. O!
Ja.
O co chodzi w tej grze?
O my g.
Ej, dobra, bez kitu, przywal mi i teraz odbij mnie, ale wróć, wróć do odbicia. Okej. I teraz tutaj. Dobra, jest spoko. Nice!
O już.
Mega props za tą mapę, pozdro.